dwudziestu pięciu pacjentów, którzy wpłacili pieniądze na rzecz Fundacji Pomocy Transplantologii i uzyskali korzystniejsze warunki leczenia, usłyszało zarzuty. Chodzi o śledztwo wyłączone z postępowania przeciwko marszałkowi Senatu Tomaszowi Grodzkiemu. Trzech lekarzy natomiast związanych z fundacją jest podejrzanych o działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, gdyż przyjmowali wpłaty, które w gruncie rzeczy były łapówkami. W zamian za oczywiście korzystniejsze warunki leczenia. Pacjenci na przykład po takich wpłatach byli bardzo szybko operowani, nie musieli czekać w bardzo długich kolejkach. Prokuratura także chce, by zarzuty usłyszał marszałek Senatu Tomasz Grodzki. Jednak najpierw musiałby mu być uchylony immunitet. Jednak taki wniosek Senat już raz odrzucił w maju tego roku. Według śledczych w tym wątku łączna suma uzyskanych korzyści majątkowych wynosi ponad półtora miliona złotych.